Cześć, tu Kuba Kolekcjoner. Tworzymy dzisiaj dwa Bravo Sporty. Jest to numer 21, który obowiązuje od dziś. W nim znajduje się jedna saszetka kart Champions League 2013-2014 i dwie karty limitowane. Są to Xavi Hernandez i Neymar. No dobra, weźmy się za otwieranie pierwszego Bravo Sporta. Chyba nie będę pokazywać tych Bravo Sportów, bo chyba każdy je pozyskał. Tylko otworzymy saszetki po prostu. No bo tak to trochę za dużo czasu zajmie. A chyba raczej ludzi nie interesuje oglądanie tych Bravo Sportów. I tak. Mamy saszetkę z Messim i limitowana Neymar i Xavi. No i makulatura. Drugi Bravo Sport. Jest saszetka z Hummelsem, z Hazardem i z Ibrahimoviciem. I limitowana Neymar i Xavi. Ojejku, dobra. Pokażę tylko, co jest na okładce, co jest w numerze. Tutaj jest coś o Neymar i Bale, starcie tyranów, czyli niedługo Grand Derby. 6 plakatów. Neymar, Zieliński, Grand Derby, Januzaj, Bale i Özil. Uzil, jak kto woli. I tutaj są właśnie te karty. I dwie karty z limitowanej edycji. Jeszcze jest szaleńcy na boisku, coś tam o siatkówce i boksie chyba. Jeszcze polskie starcie w Lidze Mistrzów, czyli Borussia Arsenal. No dobra, odkładamy makulaturę. Bierzemy się za otwieranie saszetek. Najpierw otworzymy saszetkę z Leo Messi. A, jeszcze tak. W checkliście jest tak. 365 kart. Raczej tego nie widać. Słabej jakości jest ta kamerka. 182 bazówki, 26 Rising Starów, 27 Impact Signing, 26 Star Player, 18 Goal Stopper, 27 Face Favorite, 27 Godłu klubów, logo klubów, 18 Game Changerów, 9 Top Masterów i 5 Legend. No dobra, szukamy legend, Top Masterów, Game Changerów. Oczywiście tych najlepszych kart.
Dobra. Już jest monster otwarty. Te dwie chyba. Tak. I mamy tak. Rakicki z Szachtara, Garay z Benfiki, Commons z Celticu i Ogbonna z Juventusu Turyn. I jeszcze mamy tak. Impact Signing Isco. Fajnie. Ma 239 tego ogólnego. No jeszcze jedna bazówka jest to Payet. Dobra. I druga saszetka to jest saszetka z Hummelsem z przodu. To by była ta albo ta karta. I mamy tak. Porto, Celtic, Juventus, Borussia, De Jong i Herr Bayer Leverkusen. Nie wiem, jak to się czyta dokładnie, ale to jest herb niemieckiego klubu. Są też kody. I jak na razie w tym unboxingu uzyskaliśmy kartę Impact Signing i kartę Bayeru Leverkusen i bazówki De Jong, Sahin, Barzagli, Ledley, Lucio Gonzalez, Payet, Ogbonna, Commons, Garay i Rakicki. Jeszcze kilka kart limitowanych. A, na koniec pokażę Wam jeszcze, bo kupowałem jeszcze jeden Bravo Sport. I pokażę Wam, co się trafiło w tamtym Bravo Sporcie. Tam była wtedy paczka z Robbenem. I tak. Trafił się Forster, Vucinic, Campbell, Szalai, Neuer i fans favorit Xavi Hernandez. No to w tych trzech właśnie paczkach uzyskałem takie karty. Xavi, Isco i Bayer Leverkusen. Tyle kart bazowych, czyli 18 kart, 6 kart z limitowanej edycji. Jeżeli ktoś ich nie ma, piszcie, ja je mogę przesłać. No to była paczka z Robbenem, paczka z Hummelsem i paczka z Leo Messi.
Te Bravo Sporty też mogę przesłać. Limitowane edycje też za darmo. Jeżeli potrzebujecie tego, ale wątpię w to, piszcie. Poza tym subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.